Cześć, to jest trzecia część tutoriala pod tytułem Jak używać ActionScripta z Flashem. I dzisiaj, bo, znaczy dzisiaj, no całe, czy wszystkie dzisiaj nagrałem, <laughs> ale w każdym razie w tej części dokończymy to, co żeśmy zaczęli w drugiej. Miałem nadzieję, że się zmieszczę w dwóch częściach. Miałem nadzieję, że się w jednej zmieszczę, ale okazało się to nierealne. Postaram się, yy, znaczy teraz to już na pewno się zmieszczę, bo się mało pozostało do zrobienia. Ostatnio skończyliśmy na tym, że po przyciśnięciu tego przycisku ściąga nam się X M L. Yy, zrobiliśmy także drugi przycisk, strona główna, który uruchamia stronę główną. I to jest nasza strona główna, która po prostu, yy, przejściem wjeżdża w to miejsce. I teraz chcielibyśmy zrobić, zresztą chyba nawet już zrobiliśmy, że jak zobaczymy sobie w tą stronę główną, ona ma obiekt, y, typu text field, nazwaliśmy go title text field. Chcielibyśmy, żeby on się zapełnił tym, co było w X M L-u. Cały patent polegał na tym, żeby jakby, mm, dzielić ze sobą tego wspólnego X M L-a. I jak to osiągniemy? W sumie bardzo łatwo. Ym, zastosujemy taki patent. W tym momencie sko-, skorzystaliśmy z, tego, z tej zmiennej statycznej, o której już powiedziałem w poprzednim odcinku, czyli z klasy statycznej, klasy, która ma zmie-, y, statyczne jakby zmienne. Więc utworzyliśmy sobie klasę config, która ma zmienną title. Mm, I w zasadzie tylko tyle. Na razie nam to wystarczy, żeby zademonstrować cały schemat działania. I w momencie ściągnięcia w klasie main, ściągnięcia X M L-a, ustawiamy do, y, klasy statycznej zmienną title na to, co jest w X M L-u. Przypominam, tak wyglądał X M L, czyli główny home, ten title. Y, I byśmy chcieli, że homepage w momencie dodania do sceny, żeby odczytał nam tego configa i wrzucił w swój tekst, y, do title text field, w zmienną tekst, wrzucił to, co jest config title. No i w tym momencie powinno już to nam zadziałać. E, oprócz jednej rzeczy. Nie zaprogramowaliśmy jeszcze, e, że, e, z-, zda-, funkcji na zdarzenie homepage button on click. Czyli mamy ten, e, przycisk i w funkcji init buttons zrobimy coś takiego. Homepage button add event listener mouse event click on homepage button click. Taką, taką funkcję byśmy chcieli przypisać <clears throat> mouse event, ona przyjmuje argument. I to, co byśmy chcieli, to bardzo prostą rzecz, czyli go to and play do drugiej klatki.
Zobaczymy, jak to wygląda. Czyli w pierwszej mamy stop. Po kliknięciu w ten przycisk ściąga nam się X M L. Po kliknięciu w strona główna przechodzimy na drugą klatkę. Robi się animacja i wskoczyło nam to, co dokładnie było w konfigu. Jakiś tam tytuł. Zmiennej title, nie? Bo dokładnie to, żeśmy przerzucili do statycznej klasy. Czyli nasza statyczna klasa jest taką klasą, która jest no, dzielona, ten konfig jest dzielony we wszystkich plikach. Można wszędzie, nawet tak samo jakbyśmy w ramkę gdzieś wsadzili, w daną ramkę, w akcję, możemy tu też skorzystać z tej klasy config. Tak jak mówiłem na początku, nie jest to eleganckie rozwiązanie, ja bym powiedział, że jest bardzo brzydkie, karygodne, ale jeżeli jakoś nie czujesz się, ja nie wiem, mistrzem w jakimś programowaniu i tylko byś chciał, byś chciała po prostu mm, skorzystać z paru tam prostych rzeczy, zrobić proste ładowanie X M L-a, to naprawdę się nic nie stanie, jak skorzystasz z takiej klasy statycznej. Mm, możesz tu wrzucać wszystko, totalnie wszystko. Yy, także wystarczy sobie dorzucić jakieś zmienne i będzie to całkiem fajnie działać. Jedną rzecz, którą bym chciał jeszcze Ci zaprezentować, to tak, skompiluję jeszcze raz i uruchomię. Żeby, o co mi chodzi? Żeby wyczulić na jedną sprawę, uważać, kiedy coś jest ładowane. Otóż, jeżeli kliknę w stronę główną, a nie kliknę w ten przycisk, to patrzcie, co się stanie. Klikam, wyskoczyło, nic się nie zmieniło i wyskoczył mi type error. Widzicie, że ponieważ do parametru text, tego, tego text fielda, chciałem przypisać <clears throat> wartość, która nie istnieje. I wyskoczył mi błąd. Czyli uważajmy, co jest kiedy uruchamiane. Tak samo, jeżeli bym na przykład w, konstru-, w konstruktor wrzucił mu e, to przypisanie z konfiga, konstruktor homepage'a, że jak tylko on jest utworzony, no to w tym momencie jeszcze powinno zadziałać. E, czyli ściągam X M L-a i uruchamiam. Oczywiście, że działa, ponieważ ściąga się na klatce pierwszej, e, a na klatce drugiej dopiero jest uruchamia-, uruchamiany konstruktor, bo dopiero w klatce drugiej jest widoczny element, właśnie ten tytuł, ten, ten cały homepage. Teraz zrobię taki pan, manewr, że przy-, rozciągnę go na pierwszą klatkę. Czyli w tym momencie konstruktor tego elementu będzie uruchamiany, zanim ktoś kliknął w ten przycisk, czyli zanim z-, się ściągnęło. I teraz wyskoczy nam błąd. I jak widzimy, parametr tekst, tekst musi mieć wartość inną niż null. Próbował przypisać z konfiga do swojej tekst. Czyli tak być nie może. E, tu chciałem po prostu wyczulić, żeby uważać, co się kiedy dzieje. <clears throat> No, ja chcę wskoczyć. A, zresztą, nieistotne. Myślę, że to tyle. Resztę to już po prostu trzeba kombinować. Także zachęcam do wrzucania tutaj klasy dokumentu, do y, przypisywania A S linkage do każdego symbolu i skryptowania wszystkiego, bo wtedy dopiero zaczyna em, pisanie, zaczyna w ogóle praca we Flashu mieć jakiś większy, głębszy sens niż tylko jakieś proste przejścia. Można naprawdę ciekawe rzeczy robić. I to będzie koniec tego tutorialu, tutoriala, tutorialu pod tytułem Jak używać ActionScripta z Flashem. Zostawcie komentarz i, i to tyle. Nazywam się Szymon Wygnański, a to był odcinek nieistniejącego jeszcze serwisu, ale może kiedyś będzie istniał codecast kropka p l. Dzięki za uwagę. Cześć!